Dzień dobry wieczór. Zapraszam na omówienie pierwszych notek patchowych setu 12. Niektóre zmiany są oczywiste, wręcz nawet wyczekiwane. Także przejdźmy do omówienia. Na początek zmiana systemowa. Mamy tutaj golemy. Wszystkie golemy były, no, delikatnie zbyt silne. Także tutaj nerf na golemy w każdym aspekcie, żeby po prostu nie były zawsze wyborem w ciemno. W zmianach synergicznych zaczynamy od laserowców. Tutaj synergia na 6 z emblematem była mega silna, zero zmian, no ale na 2 i 4 synergiach delikatnie odstawała. Tutaj mamy zwiększenie obrażeń, na czwórce jest one dość znaczne. I tutaj chciałbym się na tym skupić, bo wydaje mi się, że właśnie laserowcy pod czwórkę, pod Hwei Ezreala, no i jeszcze jakiś dwóch, rolka na siódmym levelu właśnie po te dwie jednostki trzykosztowe może w tym patchu odmieniać niejedną grę. Wróżki. Tutaj skupiamy się głównie właśnie na przedmiotach wróżek i na przeżywalności, no przeważnie Rakana. Rakan jest zwykle tą tankującą wróżką, ponieważ tutaj tak, koroną, która zadaje obrażenia, mamy zwiększone właśnie obrażenia na 4 i 6, no a przy 6 dostajemy już właśnie przedmiot tankujący. No i tutaj jednostka, która będzie nosiła ten przedmiot, będzie miała zwiększone delikatnie jeszcze statystyki od tego, co mieliśmy wcześniej, no ale dodatkowo tutaj jest ważne to, że będzie się leczyć 15% zadanych obrażeń przez wróżkę, która ma przedmiot ofensywny. I tutaj ta zmiana z 12 na 15%, no to jest sporo, to jest 3%, to jest 25% zwiększenie tego, co mieliśmy wcześniej. Także to leczenie tutaj będzie mega silne. No i wydaje mi się, że wróżki pod właśnie tankującego Rakana mogą być w mecie. Następnie przechodzimy do synergii mrozu. No tutaj ta synergia według mnie totalnie poza metą, stawała w każdym aspekcie. Mamy zwiększone obrażenia fizyczne oraz magiczne. Na początku mamy tylko 1%, ale później już zwiększamy te obrażenia o 5% na każdym poziomie synergicznym. Chroniący na chwilę obecną są najsilniejszą tutaj synergią flexującą. Można dorzucać te jednostki naprawdę do wszystkiego. Mamy tutaj ze względu na to zmniejszenie leczenia na każdym poziomie, zmniejszenie dodawania many na 4 i 5. Z drugiej strony delikatny buff na tą manę, ponieważ jeśli mana jest zablokowana, no to teraz dostaniemy manę po odblokowaniu, czyli mamy mniej więcej działanie tak samo jak z Shojinem, że jeśli pasek many zostanie przekroczony, no to ta mana zostanie dodana po użyciu umiejętności. Uczeni będą dostawać więcej many, chyba nic więcej tutaj nie trzeba mówić. Wojownicy natomiast mają zwiększone leczenie oraz zwiększone obrażenia. No i na szóstce tutaj z emblematem działa to, wydaje mi się, całkiem spoko, bo mamy aż o 5% zwiększone obrażenia oraz leczenie.
I tutaj myślę, że Katarina Reroll może zacząć działać. A mówię tak ze względu na to, że wiem, co się dzieje już w jednostkach trzykosztowych, także do tego przejdziemy. W małych zmianach mamy jeszcze wzmocnienie bastionu na tych większych poziomach synergicznych. No i kompozycja Chrono nie będzie w tym momencie już stunować jednostek, które będą miały kontrolę tłumu, czyli na przykład żywe srebro aktywne, czy inny bonus, który właśnie tutaj blokuje ceceki. Przejdźmy zatem do tego, na co wszyscy zawsze czekacie, czyli jednostki. Mamy tutaj Jace'a, który ma bonus na trójce, delikatny. Lilia, Serafin też są wzmocnione ze względu na to, że mają zmniejszoną całkowitą manę. Tutaj tylko dodam, że są to kolejne dwie wróżki zbuffowane, więc no tutaj nad tymi wróżkami można się zastanawiać. Soraka, tutaj zatrzymamy się troszkę dłużej, bo te skalowanie, szczególnie na trójce, jest naprawdę silne. Jeśli do tego dorzucimy jeszcze bonus nastakowanej synergii, czy też właśnie kolejnych magów, no to Soraka może być naprawdę fajnym supportem. I mamy jeszcze Warwicka, który również ma zwiększone obrażenia od umiejętności. Jeśli chodzi o dwójki, to tutaj ku mojemu zaskoczeniu mamy Ahri. Ahri Comp działał. No i tutaj będzie działać jeszcze lepiej, ze względu na to, że co prawda delikatnie na początku ma zwiększone obrażenia, ale na trójce mamy tutaj już 45%. Na ta kulka, która wraca, ma zwiększone o 20, więc Ahri tutaj może być naprawdę numerem 1 w dwójkach po nerfach, które za chwilę usłyszymy. Galio po użyciu umiejętności będzie bardziej tankowny. Kassadin będzie miał mniej stakujących się obrażeń, ale przede wszystkim tutaj warto się skupić na jego tarczy. On był tak silny ze względu na swoją przeżywalność. Aktualnie tutaj naprawdę spore nerfy na tą tarczę. No i tutaj gra pokaże, czy wykluczy go to całkowicie z mety. Został nam jeszcze Kog'Maw, który na trójce ma zmniejszone obrażenia od umiejętności o 35%. Także no też spory nerf był Kog'Maw reroll, czy tam pod wszystkie te augmenty z miodomantów Kog'Maw gdzieś tam kierował. W tym momencie może być ciężko. Zmiany na Shyvanie i tutaj przede wszystkim Shyvana nie będzie tankiem, tylko ma być fighterem. Także jakiś build pod na przykład BTK, Ironic Sparka i Giant Slayer czy JG może na niej działać. Ze względu na to też właśnie tutaj Shyvana będzie miała mniejsze leczenie procentowe, ale będzie zadawać więcej obrażeń skalujących się z mocy umiejętności. Przejdźmy zatem do tego, na co każdy czekał.
Syndra zmniejszone obrażenia o 40%. Oczywiście czytam tu trójkę. Zmniejszone obrażenia o 25% obrażeń dodatkowych wokół celu. No i tutaj też ważna mechanika, ponieważ jej kastowanie będzie zajmować teraz sekundę, a nie 0,3 sekundy. Jest to ważne pod tym względem, że Syndra przyjęła sobie build pod Nashortootha i Guinsoo, gdzie zwiększała maksymalnie swój attack speed, żeby mogła jak najwięcej obrażeń samych umiejętności skastować, ponieważ dzięki jej skalowaniu ona nie potrzebowała dodatkowego AP, żeby i tak zadawać ogrom obrażeń. No i tutaj jeszcze po następnych stakowaniach mieliśmy te dodatkowe obrażenia, które wynosiły 35%, aktualnie to będzie 30%. Jak to będzie wyglądać w grze? Wydaje mi się, że Syndra dzięki swojej mechanice stakowania i tak nadal będzie grywalna. W tym wypadku akurat odejdą buildy pod Nashortootha i Guinsoo i Syndra będzie skalowana pod obrażenia, ponieważ teraz troszkę tych obrażeń od niej odeszło. Także buildy z Nashortoothem myślę mogą zostać, no bo Nashortooth daje nam też dodatkowe AP, ale poza właśnie Shojinem i Nashortoothem będziemy raczej dorzucać Archangel Staffa 3JG, żeby zwiększyć jej obrażenia. No i mimo wszystko złapana Syndra wcześniej nadal będzie grywalna, aczkolwiek nie będzie to już tak, że będzie silniejsza od 4 kosztów, czy nawet 5. No i mamy to. Jest wcześniej wspomniana przeze mnie Katarina, która na trójce ma zwiększone obrażenia o 55%. Nic więcej tutaj nie dodam. Wspomniałem o niej, jak mówiłem o buffie na wojowników. Wspominam teraz tą liczbę 55% na obrażenia. Zobaczycie Katarinę w tym patchu. Wukong? Wukong jest mega silnym koksem na trzech gwiazdkach, który jest nie do przejścia. No a ze względu na to, że odstawał na jedynce i dwójce, to będzie można go forsować szybciej. No bo jak inaczej tutaj nazwać Wukonga, jak nie forsowaniem pod jedną czy też dwie synergie, gdzie po prostu Wukong jest nie do przejścia i daje nam darmowe LPki. Także Wukong też pewnie będzie częściej się pojawiał pod swojego builda na gargulce. Czwórek nie ma tutaj większych zmian. Karma nie będzie już leczyć sąsiadujących jednostek. Ryze ma delikatnie zwiększone obrażenia, co z bonusem nauczonych też może tutaj lepiej na niego działać. Tahm Kench będzie troszkę bardziej tankowny. No i tutaj chyba najważniejsza zmiana na Varusie, ponieważ Varus w niektórych buildach, jak mieliśmy emblemat nawalacza, no to lubiał być dorzucany.
I w tym momencie on będzie szybciej kastował. Grałem właśnie kiedyś Varusem z emblematem nawalaczy i denerwowało mnie to, że on tak długo kastuje. No bo chcemy zadawać jak najwięcej obrażeń, a on przez 2,5 sekundy kastował swoją umiejętność. W tym momencie będzie to o sekundę mniej, no i tutaj czy to w zwykłym buildzie pod laserowców, czy też właśnie pod nawalaczy ten Varus będzie silniejszy. W piątek mamy buffa na Briar, ale tutaj nic dodać, nic ująć. Po prostu 5 AD bazowego więcej. Z ważnych rzeczy chciałbym tutaj jeszcze wspomnieć o itemach, a w sumie głównie o jednym, ponieważ leczył o 5% co 2 sekundy, no i było to bardzo dużo, dawał dużą przeżywalność. Aktualnie będzie to tylko 2,5% od maksymalnego zdrowia co 2 sekundy. Podsumowując, cieszę się, że ten patch w końcu się kończy. Nie będzie już 6 Syndr w każdym lobby, a Syndra wbita na dwie gwiazdki nie będzie nam zapewniać miejsca w top 4. Obawiam się delikatnie tej Katariny, ponieważ tutaj weszły mocne zmiany. No a Katarina jest jednostką 3-kosztową, mamy też buffy na wróżki, na samą katę, na wojowników, także wszystko, co pod tą katę jest gdzieś budowane, dostało buffy. Obawiam się też troszkę tego Wukonga, ponieważ on na 3 już był silny, aktualnie będzie jeszcze silniejszy wcześniej. No a poza tym wszystko odbieram pozytywnie, nerfy na Kassadina, ale nie za duże. Nerfy na Koga mogłyby być troszkę mniejsze, bo Kog raczej wbijał nam tylko top 4, ciężko było nim zrobić później coś więcej. Czekam. Liczę, że w końcu będzie balans i gra będzie przyjemniejsza. Także jeśli chcesz być na bieżąco z nowym patchem, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i dzwoneczek, żeby nie ominąć kolejnych materiałów. Do zobaczenia na arenie TFT. Hej, hej.